To już drugi dzień naszych wyzwań adwentowych. Poniedziałek pierwszego tygodnia adwentu. Wczoraj wylosowaliśmy świętą bądź świętego, który ma towarzyszyć nam przez ten nadchodzący czas adwentu. W tym roku bardzo długi, ponieważ prawie cztery tygodnie. Zadanie na dzisiaj. Można to zrobić w jakiejś książce, leksykonie ze świętymi. A można też odnaleźć w internecie świętego, którego wylosowaliście wczoraj. Prosiłem, żeby poznać tego świętego, zobaczyć, kim był, kiedy żył. A dzisiaj znajdźcie jakiś fragment, jakieś jego zdanie, które warto zapamiętać, które będzie dla Was takim mottem, które będzie wracało przez cały nadchodzący, który dzisiaj rozpoczął się czas Adwentu. Więc poszukaj świętego, którego wylosowałeś, wylosowałaś i znajdź jakiś fragment, coś, co powiedział, jakąś krótką sentencję, jakąś myśl z tego świętego i zapisz ją na kartce. Postaraj się do niej wracać jak najczęściej.